I te rozliczenia będą, one przyjdą najpóźniej za 2 lata. Mamy nadzieję, że ten nieudolny rząd Donalda Tuska upadnie wcześniej. Tych sytuacji, które są skandaliczne i niedopuszczalne i w przyszłości sięgniemy do tych spraw, jest wiele. W sprawie pana Marcina Romanowskiego, dokładnie ten sam prokurator, który nadzorował czynność przeszukania domu pana ministra Zbigniewa Ziobro, uczestniczył w posiedzeniu aresztowym przy Sądzie Rejonowym w Warszawie Mokotów. Wczoraj otrzymaliśmy z prokuratury krajowej, nielegalnie przejętej, bo prokuratorem jest pan Dariusz Barski, informację w komunikacie, neokomunikacie tak naprawdę, że śledztwo w sprawie bezprawnego zatrzymania posła Marcina Romanowskiego chronionego immunitetem międzynarodowym Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy zostało umorzone. Umorzone zostało śledztwo w sprawie przejęcia, nielegalnego przejęcia wbrew ustawie o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, Radzie Mediów Narodowych, śledztwo w sprawie pani prokurator Wrzosek. I otóż do wszystkich tych spraw wrócimy, bo ten wniosek o uchylenie immunitetu międzynarodowego pana posła Marcina Romanowskiego przesłany do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, jeżeli by się państwo wczytali, to jest akt oskarżenia dokładnie na tych prokuratorów i na pana prokuratora Piotra Woźniaka, szefa tego zespołu. Tam są dokładnie wprost wskazane przesłanki, dlaczego powinni mieć ci prokuratorzy wskazane zarzuty. Pan Marcin Romanowski dzisiaj stoi pod pręgierzem tej władzy, tej kryptodyktatury. Powiedzieć to nic nie powiedzieć. Sędzia Ubowski z racji zaszczytnego urzędu i znakomitej też pracy, znany sędzia w opinii międzynarodowej, wskazał na kryptodyktaturę, bo mocniej, wydaje mi się, nie wypadało panu sędziemu powiedzieć, ale dzisiaj widzimy, jak skręcane są śledztwa, które dotyczą ich ludzi. Te śledztwa, które właśnie są czynami zabronionymi w postępowaniu, które dotyczy Funduszu Sprawiedliwości. Oni powołali zespół prokuratorów i w ramach tego zespołu popełnili już ileś czynów zabronionych. Na przykład łamanie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora i kolejne też, o których długo by można tutaj je wymieniać. Sparaliżowali Fundusz Sprawiedliwości, sparaliżowali pomoc pokrzywdzonym, sparaliżowali pomoc postpenitencjarną, sparaliżowali pomoc i zapobieganie, przeciwdziałanie przestępczości. Do tego wszystkiego trzeba wrócić. W sprawie zaniedbań ze strony pana Żurka złożyliśmy stosowne zawiadomienie w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość sygnował je pan przewodniczący, pan premier Mariusz Błaszczak i pan minister Zbigniew Ziobro. Dzisiaj mamy do czynienia z kolejną hucpą i akcją polityczną względem jednego z liderów opozycji demokratycznej w Polsce, największej partii Prawa i Sprawiedliwości, pana ministra Zbigniewa Ziobro. I otóż znowu cuda się dzieją i czekamy na postanowienie sądu. Natomiast Donald Tusk już ten wyrok wydał. On napisał na X areszt albo Budapeszt. On nie postawił nawet znaku zapytania. On wprost napisał w kolejnym swoim wpisie w języku angielskim, że to minister Zbigniew Ziobro stał za jakąś skorumpowaną grupą przestępczą. On wprost pisze z kropką i feruje wyroki. To powinno się zakończyć natychmiastową dymisją tego rządu. Oczywiście oni będą się bronić, bo wiedzą, jak wiele czynów zabronionych popełnili. Ale szanowni państwo, tak jak wskazał pan minister Janusz Kowalski, my do wszystkich tych spraw wrócimy, rozliczymy. Nie będzie zgody na łamanie prawa, tym bardziej, że powołują zespoły prokuratorów i jeżeli ktokolwiek powinien być zatrzymany w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, ktokolwiek mataczy w tej sprawie, to są to ci prokuratorzy i oni powinni być zatrzymani i tymczasowo aresztowani, bo to oni nie dostarczyli całości materiału dowodowego dla sądu, myśląc, że im się upiecze. I to pełnomocnicy procesowi pana ministra Zbigniewa Ziobro, pan mecenas Bartosz Lewandowski, pan mecenas Adam Gomoła wytknęli to rażące uchybienie. To jeżeli prokuratura nie przedstawia całości materiału dowodowego dla sądu, to o cóż w tym wszystkim chodzi? To polowanie na Zbigniewa Ziobro też dzisiaj i poprosiłbym, bo otrzymałem przed salą obrzydliwe pytania też i w kierunku rodziny pana ministra Zbigniewa Ziobro. Naprawdę też proszę niektóre media, żeby zatrzymały się z tym obrzydliwym hejtem, bo jest granica, którą trzeba tutaj jasno postawić, a wszystkie te uczynki, również ja powiem wprost, bo to pytanie pewnie z tej stacji wybrzmi, nie będę tu lokował jej nazwy, względem również osoby prywatnej, to chcę jednoznacznie podkreślić, pani Patrycji Koteckiej-Ziobro, która jest prześladowana tylko za to, że jest żoną osoby, która przez 10 lat ścigała złodziei, zwalczała korupcję i zwalczała mafię i mąż zwalczał mafię i przestępczość zorganizowaną. I dzisiaj za to również odpryskami, zdaniem też tej władzy, ma otrzymywać takie ciosy małżonka, szanowna małżonka pana ministra Zbigniewa Ziobro. Zatrzymajcie się też w tym hejcie, a wszystkie te złe uczynki zostaną rozliczone.